Parlamentarzyści z Platformy Obywatelskiej chcą rozmowy o napływie uchodźców do Polski. Ich zdaniem, choć problem rozwiązano u nas błyskawicznie, to jego skutki znów odczują lokalne struktury samorządowe. W tym celu chcą zwołać spotkanie z panelem dyskusyjnym, które zaplanowano na środę po świętach.
Jako przewodniczący Wielkopolskiego Zespołu Parlamentarnego zwołuję posiedzenie zespołu do Sejmiku, na salę plenarną 20 kwietnia od godziny 10. Zapraszamy wszystkich samorządowców, ale także parlamentarzystów, także przedstawicieli ministerstw i przedstawicieli też władz samorządowych wojewódzkich, żebyśmy porozmawiali o strukturalnym rozwiązaniu problemu uchodźców, bowiem w tej chwili jesteśmy oczywiście w takim uderzeniu wolontariuszowsko-samorządowym, się wzmacniają te dwa organizmy. Jeden jest tak naprawdę niezorganizowany, a drugi zorganizowany i one wzajemnie się uzupełniają, czyli wolontariusze i samorząd. Dzięki nim pomoc dla naszych gości z Ukrainy jest tak dobra i tak sensownie przebiega, ale czas, kiedy nasze siły są jeszcze, się kończy, one będą słabły ze względów chociażby finansowych. Rząd wprowadził ustawę, która daje przez 2 miesiące osobom prywatnym, które wzięły do siebie uchodźców, po 40 zł od osoby, ale za 2 miesiące powstaje pytanie, co dalej z tymi osobami, ale także samorządy, które muszą finansować nauczanie dzieci, pomoc społeczną i tak dalej, robią to na razie na krechę, na bork, na zeszyt, bowiem tych pieniędzy od rządu nie ma i pytanie, jak sprawnie i w jakiej ilości te pieniądze wpłyną do samorządu. Także będziemy o tym rozmawiać, a także o kondycji finansowej samorządu w kontekście zmian podatkowych, bo się okazuje, że kolejny ład jest, który przekreśla poprzedni ład i wprowadza nowy ład, ale te łady tak naprawdę każdy z nich uderza w samorząd, a czyli uderza w nas, bowiem my za chwilę będziemy musieli płacić drożej za odpady, będziemy musieli płacić za komunikację miejską albo drożej, albo w ogóle płacić i tak dalej, i tak dalej. To jest uderzenie w samorząd, to uderzenie jest w nas.
Platforma alarmuje, że obecna sytuacja ekonomiczna w Polsce jest bardzo niepokojąca.
Sytuacja w Polsce dzisiaj jest trudna. Wszyscy dzisiaj przede wszystkim myślimy o tym, co się dzieje na Ukrainie. Staramy się Ukraińcom pomóc, pomóc tym, którzy są w Polsce, ale też pomagać tym, którzy są na Ukrainie. Ale przecież to nie są jedyne problemy, które nas trapią. Dzisiaj w Polsce mamy niewątpliwie rekordową inflację. 10,9 niedawno GUS podał, to jest wielki problem dla Polski. Tymczasem Pan prezes Adam Glapiński, który głównie jest odpowiedzialny za walkę z inflacją, jak się okazuje, otrzymuje 600-tysięczną jednorazową nagrodę za swoją działalność. Pamiętamy, że jeszcze rok temu mówił, że inflacja w Polsce jest za niska. Oczywiście inflacja nie tylko jest spowodowana sytuacją wewnętrzną, ale także i zewnętrzną, ale i na to mamy w jakiś sposób wpływ. No dzisiaj Polska płaci niebotyczne kary do Unii Europejskiej. Nie potrafiliśmy porozumieć się z Czechami, jeśli chodzi o Turów, płaciliśmy wielkie kary. Dzisiaj cały czas płacimy kary związane ze sprawą praworządności. Izbę Dyscyplinarną prezes Kaczyński zapowiedział jej likwidację rok temu. Do dzisiaj nie jest ona zlikwidowana. Co prawda w Sejmie leżą projekty, które w jakiejś mierze tego dotykają, ale zdaje się, że nie do końca one rozwiążą sprawę, więc to są takie problemy, których być nie powinno. No, jeżeli my płacimy $1 milion dziennie za każdy dzień zwłoki w likwidacji naszych perturbacji praworządowych, no to jest niewiarygodne. No milion euro, no gdyby do Gniezna trafiło milion euro, to możemy sobie pomyśleć, ile rzeczy moglibyśmy za te pieniądze wykonać. No tak być zdecydowanie nie powinno. Krajowy Plan Odbudowy to jest kolejny problem. Wielkie miliardy złotych mogłyby trafić do Polski i znowu z uwagi na no, niemożność dogadania się z Komisją Europejską tych pieniędzy nie otrzymujemy. A to miałoby również wpływ na inflację. Z pewnością inna byłaby skala wartości walut w Polsce, a przecież za waluty kupujemy dzisiaj środki energetyczne. To wszystko by miało również wpływ na inflację. No ale rząd niestety na razie nie jest w stanie się porozumieć z Unią Europejską. No i sprawa Polskiego Ładu. Podatki, które zostały wprowadzone nadzwyczaj chaotycznie. I teraz ma być kolejna zmiana w tych podatkach. To jest coś niebywałego. Podstawową zasadą w podatkach powinna być ich stabilność. Natomiast no, tutaj o stabilności trudno mówić. Raz wprowadziliśmy chaotycznie podatki, teraz chaotycznie będziemy je zmieniali. Według planów rządu, tak do końca nie wiemy, jak to będzie wyglądało, ale według planów rządu te zmiany miałyby wejść w połowie roku. Nigdy w połowie roku, jeśli chodzi o podatki dochodowe, takich zmian nie dokonywano. Ma być obniżona podstawowa stawka podatku, ale to będzie no, również związane z tym, że samorządy otrzymają mniej pieniędzy. Pan poseł Nowak mówił o tym. Tak być nie powinno. Nie myśli się tutaj o tym, o wyrównaniu w jakiejś mierze samorządom strat z tego tytułu. Także to wszystko stoi jeszcze przed nami do rozwiązania. Jest to zasadniczy problem, z którym się będziemy borykali w najbliższym czasie.
Nowe założenia do Polskiego Ładu mają być omawiane także podczas kolejnych posiedzeń w Sejmie i Senacie po świętach.
Często to jest już działanie na sznurkach. No i